Masz już wystarczająco dużo problemów, żeby twój telefon był jednym z nich, więc pokażę Ci w mniej niż minutę, jak możesz ograniczyć to, kto może wysyłać Ci wiadomości prywatne na TikToku. To działa tak samo, niezależnie od tego, czy masz iPhone'a, iPada, czy jakikolwiek smartfon. Ale najpierw proszę, zasubskrybuj nasz kanał. Dobrze, wchodzimy do aplikacji TikTok. Kiedy już jesteśmy w TikToku, przechodzimy do profilu, klikając w prawym dolnym rogu. Teraz klikamy trzy paski w prawym górnym rogu. Wybieramy ustawienia i prywatność. Następnie klikamy prywatność. Teraz przewijamy w dół i klikamy wiadomości bezpośrednie. Klikamy pozwól na wiadomości bezpośrednie. Jak widzisz, domyślnie ustawiona jest opcja wszyscy. Klikamy w nią i teraz możemy wybrać na przykład tylko znajomi z polecenia, tylko znajomi, czyli osoby, które nas obserwują i które my również obserwujemy, albo nikt. Ja wybieram tylko znajomi. To wszystko. Jeśli masz jakiś inny problem lub pytanie, śmiało napisz w komentarzach. Do zobaczenia. Dziękuję.